No może zacznę od tego, że sezon się już rozpoczął na pewno, bo jak ten komunikat wszyscy dostaliśmy też powiedzmy wczoraj SMS-y od naszego prezesa od spraw lotowych. On wcześniej nas też informował, że loty mogą się odbyć i tak naprawdę no nie wiem, co dla niektórych to może jest zaskoczenie, co nie powinno, no bo uważam, że przesłanki były takie po części. Koledzy rozmawiają jak każdy między sobą, że lot może być, może nie być. Ja wcześniej też mówiłem, że powiedzmy ten trzeci etap jak wejdzie, to lot się rozpoczną.
Trzeba być optymistą, a nie tam marudzić.
No ale jednak, no ale no właśnie, no co niektórzy, no wiadomo, mają przygotowane gołębie, drudzy mniej, ale nie ma co się tam rozpaczać, zobaczymy. Ja powiem szczerze, w tamtym tygodniu próbowałem sobie tak te gołębie rozwozić, bo obostrzenie było zniesione, można było sobie się przemieszczać, także każdy mógł próbować swoich sił gołąbki rozwozić i tak dalej. No ale tak jak mówiłem, no trzeba pracować nad tym. To nie jest tak, że ktoś sobie siedzi w domu i czeka na to, że ktoś za niego będzie to robił. No jeżeli tak, no to sorry, ale to nie wyjdzie. No i pretensje mieć w tej chwili o to, że loty się rozpoczęły, no dobra, no może tak, może nie,
Tak. Ja też mogę mieć pretensje, bo na przykład przygotowywałem zawodników do olimpiady i nagle została przełożona o rok, tak? Ale nie mamy pretensji, tylko działamy dalej. Nie można mieć żadnych pretensji.
no właśnie, no ja wiem, no ja rozumiem tych hodowców, którzy po prostu myśleli, że te loty się odbędą troszeczkę później. No trudno, no stało się i trzeba to zrozumieć, no i spróbujmy tych sił. Ja uważam, że ja zrobiłem wszystko, co mogłem, a lot pokaże. No w sobotę, jeżeli te wiatry, które prognoza pokazuje, to będą sprzyjające powiedzmy na mój gołębnik, na tutaj sekcję brzeg, może nie całą sekcję, ale tutaj od strony za Odrą, tak jak moja strona, koledzy wiedzą, o co się rozchodzi, bo jeżeli będą te wiatry północne i tak będą się utrzymywać, no to troszeczkę będziemy mieli lepiej. Także no zobaczymy. No, gołębie są przygotowane. Dzisiaj jeszcze wywoziłem wieczorem, dzisiaj jest czwartek, wywoziłem wieczorem. Po tym komunikacie wczoraj też wywoziłem, tylko że ja wożę oddzielnie samice, oddzielnie samce na przemian. Dzisiaj na przykład samce, wczoraj samiczki i tak robię to codziennie. W tym roku próbuję coś nowego, taką nowinkę wprowadzić. Nie wiem, czy to się uda. Na dłuższą metę będziemy widzieć. Chcę to spróbować w swojej hodowli, w innych Nie sądzę, żeby to było stosowane, żeby gołębie się codziennie widziały. U mnie się widzą codziennie, no bo jeżeli ja puszczam samce, przelatują do samic, no to wiadomo, że one się muszą widzieć i na drugi dzień jest na odwrót, no to one też się widzą. Przerwa jest tylko w niedzielę oczywiście. Hodowcy będziecie mieli czarno na białym. No w sobotę, jeżeli wyjdą wyniki, czy już w niedzielę, nie wiem, to zależy wszystko od rachmistrza już w tym momencie. Jeżeli będą wyniki, no to będziecie sobie mogli porównać. Już nie mówię o szpicowych gołębiach, chociażby było bardzo miło, ale chodzi o procentowo. Jeżeli dam 20 gołębi, czy tam 21, zobaczymy jeszcze, bo może wycofam któregoś. Jeżeli nie, no to na ten dzień dzisiejszy 21 się nadaje i 21 idzie. W tym 3 gołębie miały przerwę dwuletnie, w ogóle nie były lotowane. Także no tym mogę dać fory jakieś tam, powiedzmy, żeby się rozkręciły ze 2-3 loty, ale już liczę, że te 18 gołębi procentowo zobaczymy. No jeżeli będzie te 50%, to będę bardzo zadowolony. A jeżeli nie, no trudno, no będziemy się starać, będziemy robić dalej to, co robimy i do przodu.
Dokładnie.
Ja życzę wszystkim, żeby tylko z takim podejściem robili tak jak ja i Andrzej i żeby się nie załamywali, że jak jakieś tam coś nie uda się, coś nie wyjdzie i zaraz od nerwy i... Nie, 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 to na pewno nie...
Idziemy do przodu, tak, i działamy.
Tak, i na pewno nie miejcie pretensji do gołębi, bo to nie one, tylko zawsze my. My to robimy, my ich pilnujemy, my dbamy o to i to, co one jedzą, to, co one robią, to tylko zależy od nas.
Od trenera i jaką energię da trener. Także dziękujemy wszystkim, pozdrawiamy wszystkich, życzymy powodzenia, dobry lot.
Oczywiście. Dobry lot.
Dobry lot.